Dziękczynną i zeznanie dwudziestego siódmego października dwa tysiące drugiego roku. Tomasz Kusy z Warszawy, urodzony trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Zgłosił się dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące pierwszego roku do lekarza, bo doznawał dużych bólów głowy. Skierowano go do Międzylesia na rezonans i stwierdzono guz lewego płata czołowego mózgu o średnicy pięciu centymetrów. W klinice przy ulicy Banacha stwierdzono, że jest to najbardziej złośliwy guz mózgu, glejak wielopostaciowy. Żonie Beacie powiedział doktor Gołębiowski, że mąż Tomasz ma tylko kilka tygodni życia. Choćby nawet usunięto operacyjnie guz, życia nie uratujemy. Straszna diagnoza. Oglądając wyniki rezonansu, profesor Ząbek z neurochirurgii na Bródnie potwierdził stan absolutnie beznadziejny. Absolutnie beznadziejny. Dni syna są policzone, powiedział do ojca pana Stefana Kusy. Operacja nic nie da. Ale jednak profesor Podgórski z neurochirurgii Wojskowej Akademii Medycznej przy ulicy Szaserów zalecił operację usunięcie tego glejaka wielopostaciowego i polecił profesora Marchela w klinice Banacha. Ten, a więc już trzeci z kolei profesor, potwierdził diagnozę glejak wielopostaciowy, ale podjął się operacji, nie gwarantując jej skutku. Może być paraliż, niedowład mowy, utrata pamięci, wzroku i inne nieprzewidziane skutki. Proszę decydować. No straszna perspektywa, właściwie dylemat. Bez operacji dni policzone, a operacja może się zakończyć tak strasznymi urazami, tak strasznymi skutkami. Operacja, czyli otwarcie czaszki, usunięcie glejaka była dziewiątego listopada dwa tysiące pierwszego roku, ale był bardzo mocno wrośnięty w mózg, że nie dało się go usunąć w całości, a więc będzie odrastał. I tak się rzeczywiście stało. Stwierdzono, że rośnie już dwa i pół centymetra i uciska nerw, powodując zaburzenie mowy, pamięci, ruchów, chodzenia. To, co profesor przewidywał. Nie dało się go wyciągnąć do końca, z jakimiś korzeniami, czy jakby to powiedzieć, została część i ta część odrasta. I już takie skutki, jakie przewidywano. Wtedy w czerwcu dwa tysiące drugiego roku przyjechała rodzina na Jasną Górę. Żona, rodzice. Przyjechali na pielgrzymkę odnowy w Duchu Świętym i wtedy siostra Bridget McKenna z Irlandii, mieszka w Kalifornii,